Oto niszczyciel mózgów trzy tysiące!
Czyli maszyna, która pokazuje stopień zniszczenia mojego mózgu.
Tej linii tutaj chyba nie powinienem przekraczać. A oto mój Discord,
na którym poprosiłem was, abyście stworzyli najśmieszniejsze i najdziwniejsze memy o mnie. I wiecie co? Sprawdzimy, jak bardzo zniszczą mi mózg. Bardzo nie chciałbym przekraczać tej linii, proszę nie.
Ale daję wam na to trzydzieści minut. Czas start!
Żelazny próbujący przejść Minecrafta. Aha! Kontra żelazny wymyślający taki temat do dziesięciu widzów buduje, aby nikt nie dodał McDonalda do swojej pracy. <laughs> Tak jest, potwierdzam! Widz, który więził dorsze i żelazny. <laughs> Plus jeden, plus jeden, proszę nie więzić mi dorszów, bo skończycie tak jak on. Ty, ktoś jakiś film wysłał, co to jest? Czy to jest jakiś mój stary odcinek?
Cześć, Ja jestem Żelazny i witam was bardzo serdecznie w drugim sezonie Ikei. tak,
Co to jest? No, czy to jest mem, że tak kiedyś mówiłem? Halo! Tak, zgadzam się, to jest, to jest mój stary jeden z pierwszych odcinków, jakie w życiu nagrałem, ale to nie jest śmieszne! Dlaczego ktoś traktuje to jako mem? Żelazny, gdy ktoś zabił golema, zgadza się, to jest moja szczera reakcja. Widz, gdy tylko chciał go przesunąć. Trzeba było uważać, nie?
Ja, kiedy ktoś niszczy pracę innej osoby na dziesięć widzów buduje.
Uśmiechnięty, wesoły, no co, no niszczy to niszczy, jego problem. Tymczasem ja, kiedy dorsz ma o jeden blok za mało przestrzeni. Aaaa! Są rzeczy ważne i ważniejsze, okej? A ważne jest to, że mój mózg właśnie uległ pierwszemu stopniu zepsucia. Ale spoko loko, to jest dopiero pierwszy poziom. Jeszcze dużo przed nami jest bezpiecznie. Ja nie mogę jeszcze spać spokojnie. Widz, który pokazuje swój różowy pokój w dziesięć widzów buduje. Żelazny. <laughs> I dokładnie tak jest. Co? Dlaczego ktoś ma mnie ustawionego jako budzik? To, to jest zły pomysł, to jest bardzo zły pomysł, proszę to nie robić tego. O, kolejny film! Żelazny na dziesięciu losowych widzach. Jak wy możecie zabijać te biedne dorsze? Też żelazny.
Dorsz to jest wspaniała ryba, jemy ją na śniadanie.
No to, to, to było dawno i nieprawda, to może mi się tak przez przypadek powiedziało, ale nie miałem tego na myśli, to chodziło, że, że je ten, że je dbamy o nie na, śnia na śniadanie czy coś, please. Chyba muszę usunąć do wody. Żelazny, kiedy widz nie zbuduje McDonalda, prawdziwe, proszę nie budować mi tak dużo McDonaldów. Uwaga, uwaga, to bardzo mądre i prawdziwe, przeciętny odcinek Żelaznego, bardzo dużo treści, rozbudowana fabuła, ogromna ilość wiedzy, ten sam odcinek bez jego śmierci. Aha, naprawdę nie jest aż tak źle, no. <laughs> Żelazny, zostawić Creative'a przed pułapką i przeżyć, wyłączyć Creative'a przed pułapką i zginąć, <laughs> może. Widz, logo McDonalda, to jest dokładnie wasz obraz, tymczasem żelazny, który widział dziś logo McDonalda sto razy, <laughs> dokładnie. Na odcinku uderzam golema, tymczasem golem.
Czekałem na ten moment, z twoją śmiercią odnajdę wreszcie spokój. <laughs>
Ła, może jednak nie. Gdy ktoś zje dorsza przy żelaznym, proszę wyjść, to jest, to jest dokładnie obraz, dokładnie tak to wygląda, proszę się uczyć i więcej tego nie robić. Dognes? Nie. Dorsznes? <laughs> Co to jest dorsznes? Nie rozumiem, ale buja.
<laughs> Przepraszam, ale dorsz nas doprowadził do kolejnego poziomu, do którego nie chciałem dochodzić. Ale tak, rozwalenie mojego mózgu jest już na żółtym poziomie, więc jest coraz gorzej. Ale nadal jeszcze połowa przed nami jest git. A minęło dopiero dziesięć minut przeglądania memów, jest źle. <laughs> Żelazny, kiedy gonią go potwory, biegnę. Żelazny, kiedy T N T wybucha, biegnę, ale szybciej. Żelazny, kiedy wkurzy golema, biegnę jeszcze szybciej. Żelazny, kiedy niechcąco wejdzie do różowego pomieszczenia zbudowanego przez widza, let's go! Mój pomysł na budowlę na dziesięć widzów buduje, efekt końcowy, rel. Uwaga, zagadka! Znajdź różnicę! Aha, bo jestem dzbanem, tak? W sensie jakby... Eee, <laughs> ja już nie chcę. Weźcie mnie stąd! Żelazny na survivalu, potężny ziomek, to wiadomo, nie? Jętki. Co to są jętki? Żyją jeden, dwa, czasem nawet mniej. Co jeden, dwa? Co to są jętki? O co chodzi? Istoty żyjące na... O co chodzi? Co to są kurde byle jętki? A, to są jętki! I... O co chodzi? Nadal nie rozumiem. Ale za to wiem, że w Polsce występuje sto dziewiętnaście ich gatunków stan na dwa tysiące drugi rok. To przecież było milion lat temu. Może już jest sto osiemnaście gatunków. Co jeśli jeden gatunek jętków w Polsce wymarł? Nie wiem, ale czy wiedzieliście, że zawiązki skrzydeł tylnych, o ile występują, ukryte są pod zawiązkami skrzydeł przednich, bo ja nie! Bo kiedy widz patrzy, jak żelazny wchodzi w jego pułapkę. Pff, <laughs> wiem, no dobra, już cicho. Kolejny pow, widz po odwiedzeniu żelaznego. Bo, bo, to tylko trochę i czasami nieprawda zazwyczaj to jest. Ja wcale tak często nie palę prac widzów. Dlaczego te dorsze są uwięzione? Bo to miało być dla ozdoby. Żelazny widz, let's go! Proszę nie więzić mi dorszów, nawet jak są dla ozdoby. Poprawienie akwarium dla dorszy w budowli widza? Nie, nie, nie. Zniszczenie, wysadzenie pracy widza? Oj tak. To jest jedyne słuszne rozwiązanie, jak dorsze mają zbyt małe wybiegi. No przepraszam bardzo. Żelazny mówi, że zostało jeszcze pięć minut. Tymczasem widz, który jeszcze buduje pierwszą ścianę. To się zdarza zbyt często. Uwaga, spotkanie zarządu kanału Żelaznego. Jakieś pomysły na odcinki? Może znowu mity, a może dziesięć widzów buduje, a może nowa seria. Tymczasem widz żelazny, bum! Sorry, no po prostu chyba za bardzo lubię dziesięć losowych widzów buduje i mity, okej? Jakby no to jest wasza wina. Witajcie w szpitalu, to jakieś biedne dziecko, które nie lubi dorszy, tymczasem żelazny. <laughs> Nie zrobiłbym tak, znaczy może, ale na pewno... Dobra, nieważne. Widzowie, gdy informacja o nagrywkach dziesięć losowych widzów buduje. Taki obraz was, czajcie, że te dziesięć slotów zapełnia się w jakieś pięć sekund, więc tak w mojej głowie wyobrażam sobie was właśnie mniej więcej tak. Drzewo genealogiczne żelaznego. Tak, po tej stronie tu ewidentnie coś poszło nie tak w rozwoju. Widzowie, kiedy żelazny nie umrze na odcinku? O, to dzisiaj to będzie wasza mina, bo dzisiaj nie mam prawa nawet umrzeć. Chociaż nie chwilę, zapomniałem, że mój mózg właśnie zmierza ku zagładzie i jest na kolejnym poziomie od kiedy? To nawet nie zauważył, że jego mózg jest już prawie przed pomarańczowym poziomem. To źle, to bardzo, bardzo źle. Rodzaje bólu głowy, migrena to boli tutaj z przodu, hyper cokolwiek to jest, to najwidoczniej boli z tyłu, stres boli tak dookoła, ale zabicie dorsza boli wszędzie. Nie zabijajcie biednych dorszów, please. Creepery, gdy żelazny chce się z nimi zaprzyjaźnić, adios, uciekają, Jak zawsze, wiadomo. Tymczasem creeperek, gdy żelazny ma pół serduszka, bo bonjour. To nie jest śmieszne, to jest prawdziwe. Żelazny potem jak zniszczył marzenia widza o byciu najlepszym w dziesięć widzów buduje, wysadzając jego pracę. Tylko troszkę, znaczy to, to zdarza się, ale to znaczy to nigdy nie jest bez powodu, to jest tylko i wyłącznie wina tych osób, których wysadzam pracę, bo coś musiało pójść nie tak. Żelazny, na kanale Żelazny Plus będą filmy z innych gier, takich jak Roblox. Filmy na kanale Żelazny Plus, ale heca, nie mam mnie. <laughs> Przepraszam, ale naprawdę, kiedyś będą tam filmy, subskrybujcie kanał Żelazny Plus, bo to jest super kanał i kiedyś coś tam będzie, a mój mózg zbliża się do niebezpiecznego poziomu, którego nie mogę przekraczać, to bardzo źle. Kiedy jest ci smutno, przypomnij sobie, że pewnego razu na czacie żelazny wa... wa... co? <laughs> Skąd wy to wszystko bierzecie? <laughs> Dorsz tuż po tym, jak widz żelaznego zabił całą jego ławicę i wie, że teraz jest jego kolej. <laughs> Żelazny, otworzyć nowy kanał, zapowiadać go ładnych parę lat. No ale to znowu, no, przepraszam bardzo, kiedyś będzie, naprawdę. Subskrybujcie kanał Żelazny Plus, please. Jak to zobaczyłem, zacząłem się stresować. Jakich tajnych rzeczy? Kiedy nie wyłączyłem live'a? O co chodzi? Halo, przepraszam bardzo!
Ja mam z pięćdziesiąt śmierci, a ja mam z dwieście śmierci.
Amatorzy! O, kto to był? Żelazny! <laughs> Co ja robię ze swoim życiem? Bo w dziesięć losowych widzów buduję. Żelazny wysadzający wszystkie prace po kolei. Nie wysadzam wcale wszystkich pracy po kolei, to jest fake. Widz, który bardzo się starał, ale Żelek i tak postanowił wysadzić jego arcydzieło. No, nie wysadzam arcydzieł widzów, na dziesięć losowych widzów buduję! Inni widzowie budujący McDonaldy i farmy dorszy przyglądający się temu cyrkowi na żywo. O co chodzi? Wcale tak nie jest! To jest jedno wielkie pomówienie! Nie zgadzam się! Jest źle, ale mój mózg właśnie doszedł do krytycznego poziomu! Brakuje tylko jednego stopnia, aby było naprawdę źle! Proszę, nie! Rel, moja szczera reakcja podczas wysadzania pracy widza. Wiecie co? Wiecie co? Rip żelazny widz, który go zabił. Ja nie z wami już nie rozmawiam z tymi, co tak robią brzydko. Nie, nie można, no. Widz, który ma w budowli akwarium dla dorszy i drzwi. To się zgadza, oczywiście, to zawsze są najlepsi widzowie. Widz, którym nie ma akwarium ani drzwi na pracy, to trochę gorzej, ale jeszcze da się wytrzymać. I widz, który zabił biednego dorsza. Tak! Dbajcie o biedne dorsze. Guzik numer jeden, nigdy więcej kantorka do Knesa. Guzik numer dwa, nigdy McDonalda. Żelazny! <laughs> Ale jak to można wybrać tylko jeden? Halo!
Elegancko ubrany golem mający pół miliona subskrypcji. Oczekiwania?
Zaawansowany youtuber nagrywający uczące treści za pomocą Minecrafta. To są dokładnie słowa, które opisują mnie. Rzeczywistość. Co, co to? Co to? Skąd to jest screen? Przepraszam bardzo, kiedy ja byłem kaktusem? Co to jest? Nie mam pojęcia, ale mój mózg właśnie chyba doszedł do krytycznego poziomu. O nie, jest koniec! Proszę, nic się... Hej, nic się nie dzieje, jest bezpiecznie. Halo, o nie, o nie! Aaaa! <laughs> Zostawcie łapkę w górę, suba i dzwona. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Siema! <laughs> Wow, a jeszcze więcej memów obczaisz na moim Discordzie, więc jeśli tam cię jeszcze nie ma, to wbijaj koniecznie teraz! Link w opisie i na Discordzie jest w ogóle konkurs jeszcze aktualnie, więc jakby wbijaj koniecznie, no, bo dużo cię obija.